Tajemnice chwalebne, tajemnica druga, wniebowstąpienie Pana Jezusa. Najukochańsza nasza Matko Maryjo, w kolejną pierwszą sobotę miesiąca chcemy zgodnie z Twoją prośbą rozmyślać nad tajemnicami życia Twoimi i Twojego Syna. Dziś skupimy się na rozważaniu wniebowstąpienia Pana Jezusa. Dzieje apostolskie mówią o tym wydarzeniu niezwykle prosto. Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał go im sprzed oczu. Jezus po swoim zmartwychwstaniu i pobycie na ziemi wstąpił do nieba, aby zasiąść po prawicy Boga Ojca. Razem ze swoim ciałem jest teraz w niebie. Oznacza to, że ma konkretną twarz i niepowtarzalny wygląd taki sam, jaki mogli obserwować ludzie, którzy widzieli go 2000 lat temu. Jezus w niebie ma postać człowieka. Nie możemy jednak myśleć, że On nas opuścił lub że nie ma Go przy nas. Sam przecież, jak zapisał to ewangelista Mateusz, obiecał nam w słowach: A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jezus wstąpił do nieba, ale wciąż pozostaje z nami w Słowie Bożym, w Eucharystii i w swoim Kościele. Po wniebowstąpieniu apostołowie czekają na dar Ducha Świętego, a potem idą na cały świat, żeby głosić dobrą nowinę o Jezusie i o tym, jak wielka jest Boża miłość do każdego i każdej z nas. Jeśli w ciągu naszego życia będziemy naśladowali i kochali Jezusa, to po śmierci Jezus zabierze nas do nieba, gdzie będziemy szczęśliwi już na zawsze. Sam powiedział to w następujących słowach. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem.
Niebo jest celem naszej drogi. Każdy z nas ma otwarte zaproszenie do tego, by już bez końca móc się cieszyć Bogiem w Jego Królestwie. Jezus tak bardzo nas kocha, że chce mieć nas przy sobie na wieczność. Dlatego też posyła swoją matkę z bardzo konkretną wiadomością dla ludzi. Podczas pierwszego objawienia w Fatimie 13 maja 1917 roku Łucja, najstarsza z trójki pastuszków, zapytała Jasnej Pani: skąd pani jest? Na to Maryja odpowiedziała: jestem z nieba. Zapowiedziała także, że już niedługo zarówno Hiacynta, jak i Franciszek dołączą do niej w niebie. Jak pamiętacie, Hiacynta i Franciszek to rodzeństwo. Najmłodsze dzieci w rodzinie Olimpii i Manuela Marteau. Gdy przyszła do nich Maryja, dziewczynka miała zaledwie 7 lat, a chłopiec 9. Dzieci wiodły zwyczajne, proste życie na wsi i wypełniały swoje codzienne obowiązki. Razem ze swoją starszą kuzynką Łucją pomagali rodzicom w pracach domowych i codziennie wypasali owce na pastwiskach należących do ich rodziny, na terenach w pobliżu Fatimy. Hiacynta, Franciszek i Łucja nie chodzili do szkoły. Uczyła ich w domu mama. Ta trójka bawiła się i spędzała czas jak wszystkie dzieci. W domu rodzice przekazali im silną wiarę. Dzieci w ciągu dnia odmawiały różaniec, chociaż czasem skracały go, wymawiając jedynie słowa „Zdrowaś Maryjo” zamiast całej modlitwy. Ponad 100 lat temu, czyli w 1917 roku, Matka Boża przyszła do Hiacynty, Franciszka i Łucji, by przekazać im ważne dla świata przesłanie. To przesłanie zaadresował do ludzkości sam Pan Bóg. Nazywamy je orędziem fatimskim. Orędzie powinno trafić do wszystkich ludzi na ziemi. To bardzo ważne, bo zawiera warunki, które są potrzebne, żeby każdy człowiek trafił do nieba. W tajemnicy, którą rozważamy dzisiaj, widzieliśmy Jezusa wstępującego do nieba. Pan Bóg chce, by jak najwięcej ludzi mogło również wejść do nieba. Aby tak się stało, będąc tu na ziemi, każdy z nas musi swoim życiem odpowiednio pokierować, dawać dobre świadectwo, pomagać ludziom, robić dobre uczynki i angażować się w życie Kościoła, żyć Ewangelią.
Ale wróćmy do wydarzeń w Fatimie. W kolejnych miesiącach Maryja pokazała dzieciom przeciwieństwo nieba, czyli piekło, które jest skutkiem grzechów. Maryja chciała, by dzieci zobaczyły ten obraz, by przestrzec ich i innych przed konsekwencjami życia bez Boga. Nie skupiła się jednak tylko na strasznej wizji i zapowiedzi cierpienia dla grzeszników. Podała dzieciom bardzo konkretny sposób na ocalenie ludzi od piekła. Wyjaśniła, że Jezus chce rozpowszechnić na świecie nabożeństwo do jej niepokalanego serca, a jeśli to się zrobi, to wielu przed piekłem zostanie uratowanych i nastanie pokój na świecie. Wizje ukazane przez Piękną Panią w następnych objawieniach, znane później jako tajemnice fatimskie, ukazują różne możliwe wydarzenia, które mogą nastąpić w przyszłości. Drogą ratunku staje się nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi, czyli pierwsze soboty. Gdy podczas wniebowstąpienia Jezus znika apostołom sprzed oczu, dzieje apostolskie mówią, że przystąpili do nich dwaj mężowie w białych szatach i rzekli: Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus, wzięty od was do nieba, przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Podobnie dzieci w Fatimie przed objawieniami Matki Bożej spotykają anioła. Scenę tę zapamiętały w następujący sposób. W miarę jak anioł się przybliżał, mogliśmy rozpoznać jego postać. Młodzieniec w wieku około 14-15 lat, wielkiej urody. Byliśmy zaskoczeni i przejęci. Nie mogliśmy wypowiedzieć ani słowa. Gdy tylko zbliżył się do nas, powiedział: Nie bójcie się, jestem aniołem pokoju. Módlcie się ze mną. I klęcząc, nachylił się, aż dotknął czołem ziemi. Pobudzeni nadprzyrodzonym natchnieniem, naśladując anioła, zaczęliśmy powtarzać jego słowa. O mój Boże, wierzę w Ciebie, wielbię Cię, ufam Tobie i kocham Cię. Błagam Cię o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą w Ciebie, nie wielbią Cię, nie ufają Tobie i nie kochają Cię.
Po trzykrotnym powtórzeniu tych słów podniósł się i powiedział: Módlcie się tak. Serca Jezusa i Maryi uważnie słuchają waszych próśb. Bóg posyła anioła, by nauczył nas modlitwy, by wyjaśnił nam, jak mamy żyć zgodnie z Bożą miłością. Wielkim pragnieniem Boga jest doprowadzić wszystkich ludzi do nieba, by mogli spotkać się z Jezusem i Maryją twarzą w twarz. Jednak każdy człowiek posiada wolną wolę i sam odpowiada za swoje życiowe wybory. To, czy ostatecznie znajdziemy się w Królestwie Niebieskim, zależy od tego, jak będziemy się zachowywać już tutaj, na ziemi. Nasze ziemskie życie ma wpływ na to, co stanie się z nami po śmierci. Tak jak w domu Hiacynty i Franciszka, tak i w naszych domach rodzice wychowują nas w wierze, uczą, spędzają razem czas, chodzą do kościoła. Trochę tak jak anioł z Fatimy przygotowują nas na spotkanie z Maryją i Jezusem. Rodzice wpajają nam od najmłodszych lat wiele mądrości życiowych i zasad, którymi należy się kierować w życiu. A my? Otwórzmy serca na rady naszych rodziców, na wychowanie, na kształtowanie nas w wierze. Jezus, Maryja, rodzice chcą dla nas jak najlepiej. Chcą dla nas największego szczęścia, czyli nieba. Dlatego Jezus posłał Maryję na ziemię, by powiedziała ludziom o pierwszych sobotach. Dlatego Maryja kilka razy ukazała się dzieciom fatimskim. Dlatego Łucja, będąc już dorosła, poświęciła tyle czasu, by rozpowszechnić nabożeństwo pierwszych sobót. Dlatego święty Jan Paweł II odprawiał pierwsze soboty do końca swojego życia. Zmarł również w pierwszą sobotę miesiąca. A będąc 7 czerwca 1997 roku w sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej na Krzeptówkach, przez 15 minut medytował przed jej niepokalanym sercem. Dlatego powstała inicjatywa pierwszych sobót miesiąca dla dzieci. Dlatego rodzice przyprowadzają was dzisiaj do kościoła. Pragną, żebyście mogli osiągnąć największe szczęście, czyli mogli kiedyś być w niebie.
Bóg kocha cię mocniej niż ktokolwiek inny na tym świecie. Przygotował dla ciebie mieszkanie w niebie, gdzie czeka na ciebie razem z Maryją i świętymi. Jesteśmy jednak wolni i sami możemy wybrać albo to, czego chciałby od nas Bóg, albo nasze własne pomysły. Wszyscy jesteśmy słabi i czasem grzeszymy. Zawsze jednak możemy wrócić do Jezusa przez spowiedź, pokutę i nawrócenie. Być może towarzyszy nam strach, niepokój lub lęk. Popatrzmy wtedy na Jezusa. Chrystus przyszedł do nas, żebyśmy nie musieli się już bać. On chce, byśmy cieszyli się wszystkim, co On dla nas zdobył. Nowym życiem, pełnym prawdziwego szczęścia, nie tylko tu na ziemi, ale w przyszłości, w niebie. Maryjo, Ty uczysz nas, jak mamy kochać Boga, jak mamy za Nim iść. Twoje życie było tak piękne, że On zabrał Cię od razu z ciałem i duszą do nieba. Prosimy, naucz nas miłości. Pokaż nam drogę, którą możemy iść prosto do przebywania razem z Bogiem już na całą wieczność. Ucz nas drogi, która prowadzi przez Twoje niepokalane serce. Ave Maryja.